Szczerze to czuję się tak jak manekin, od kiedy mnie każdy ocenia i patrzy. Mam w sobie tyle emocji, nie odbieram poczty i nie mogę tego dostarczyć, ja jadę do S B, myślę, co się stało i o tym, co może wydarzyć. Nominację do nagrody roku w P L, w końcu poczułem się ważny, ja. W szacunku do wroga to wyczyszczę buta, zanim mu jebnę. Dzieli mnie jedyny krok, by mieć ciebie i tego, by popaść w depresję. Nie pluję se w twarz, no i nie jestem kurwą, a przecież też jestem raperem. We mnie radości jest tyle, co gwiazd na niebie, a dzisiaj pochmurno. Mój umysł należy do ciebie zawsze, kiedy tracę nad sobą kontrolę. Zobacz, co dzieje się wokół mnie, nie mogę zgubić się, chcę być idolem. Poznałem ludzi, co chcieliby na mnie zarobić i takich, co chcieliby dobrze. Poznałem branżę od środka też i dalej ją pierdolę. Rośnie mi fame, rośnie mi presja, mówiłem, że muszę mieć nerwy ze stali. Co gdyby oni obok mnie nie stali, to pewnie by dalej jebały mnie chamy. Wokół demony, uleczy tylko twój dotyk, jak wybić to z głowy. Nie chcę spać, ale mówię odpocznij. Doktorku, zabierz te proszki. Ona chce latać, ale nie chcę skrzydeł. To jest mój czas i to mnie nie minie. Zrobię ci krzywdę, co kurwę zabiję. Dobrze wiesz o tym, nie znamy się tydzień. Dobrze wiesz, jak mam na imię. Dobrze wiesz o tym, jak mija mi kolejny dzień. Dobrze wiesz, jaką mam wizję, a czy ty wiesz, czego chcesz? A czy ty wiesz? Wiesz? A czy ty wiesz? Wiesz? Powiedz, czy mam ci nawijać, czy mam zacząć śpiewać o tym, co mnie boli, o tym, co mnie zżera i że już nie czekam. I powoli wciąga mnie głębia. Masz coś do powiedzenia, to powiedz im głośno, bo będą krzyczały cwaniaczki. Oni nieważni, ale musisz zacząć, by pokazać klasę, suką. Cześć, ja sam niewiele rozumiem, walczyłem o ciebie w tym jebanym tłumie. I każdy z początku mi mówił, że trochę to głupie i wyglądam nawet na turne. Ej, stoję wysoko jakby na koturnie, nawet to może być naprawdę trudne. Pora poukładać klaski, dzwoń po pomoc, to ja dzisiaj nie wrócę. Ja nie mam czasu, więc powiedz mi, jak mogłem czekać. Niech, niech boli, to ukształtuje człowieka. Mam dość ich kłamstw. To ja. Całkiem sam. Ona chce latać, ale nie chcę skrzydeł. To jest mój czas i to mi nie minie. Zrobię ci krzywdę, co kurwę zabiję. Dobrze wiesz o tym, nie znamy się tydzień. Dobrze wiesz, jak mam na imię. Dobrze wiesz o tym, jak mija mi kolejny dzień. Dobrze wiesz, jaką mam wizję, a czy ty wiesz, czego chcesz? A czy ty wiesz? Wiesz? A czy ty wiesz? Wiesz?